Jestem z wami w moim nowym szalonym programie traperskim, w którym pokażę wam, jak przeżyć w najcięższych warunkach. Mega ciężkich. Przemierzyłem już ponad 30 km. To jest bardzo wymęczająca praca stóp. Dlatego w dzisiejszym odcinku powiem wszystko, jak przeżyć, jak zostać niezauważonych w tych dziwnych lasach oraz na tutaj pobliskiej tundrze. Tu musimy być spokojni. Musimy zachować bardzo duży spokój. Bo już niedawno znalazłem ślady sarny i wiem, którędy szła do wodopoju. Za mną. Jeżeli znajdziecie wodopój, musicie uważać, bo niedźwiedzie na Syberii są strasznie inteligentne. Trzeba dlatego zakopywać wszystkie ślady, rozmazywać. Tak trzeba robić. Tak. Wtedy one tracą orientację. Nie wiedzą, co się dzieje. Nie są. Już nas nie znajdą na pewno. Pomyślą, że coś tu szalało. Jakieś większe zwierzę od nich. Tak. Nie przejmujcie się na nic. Tak już jest niestety na Syberii. Żeby tu przeżyć, trzeba cały czas bezustannie zaślepiać. Omotać te niedźwiedzie. One są straszne. Mojego kumpla zabiły kiedyś. Strasznie zimno jest. Naprawdę strasznie. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, wy sobie w domkach siedzicie cieplutko, a na Syberii nie jest tak ciepło. Naprawdę. Uwierzcie mi. I nigdy byście nie pomyśleli, co jest najlepszego na niedźwiedzia. Najlepsza na niedźwiedzia jest trzcina. Trzcina! Tak, trzcina. Tu jest pełno trzciny, możemy ją użyć na pułapkę. Bierzemy trzcinę, bo tu jest sok. Sok. Nie ma już soku, ale był. One to czują. One wiedzą. I wkładamy bezpośrednio tak. Jedno. Teraz musimy się ukryć. Ukrywamy się zawsze w zasięgu przynajmniej 15-20 metrów, bo musimy być czujni cały czas. W razie co uciekamy.
Tu się chowamy i czekamy. Czekamy, aż wyjdzie. Może wyjść, ale nie musi. To jest jakieś przegięcie. Zamiast niedźwiedzia sprowadziliśmy na siebie stado wilków. Jezus Maria! One nas dogonią! Kamerzysta! Uciekamy! Ucieczka przed wilkami była naprawdę wyczerpująca, ale daliśmy radę. Na Syberii jest ciężko. Bardzo ciężko. Jezus! Zakałapućkał się. Pamiętajcie, taki nóż stołowy jest warty wszystko. Nie musicie mieć starych finek, różnych dziwnych rzeczy. Nieprawda, to co pokazują na Discovery to jedna wielka ściema. W wolnych chwilach, kiedy nie mam co robić, gram po prostu w nóż. Nie. Ciach. Pokażę wam, jak w trudnych syberyjskich warunkach zrobić bardzo prostą wędkę. I proszę państwa, proszę, z tego właśnie robimy bardzo tradycyjną polską wędkę. Nie, polską nie. Mamy źdźbło. Mamy źdźbło trawy. Wiążemy tradycyjnym supłem marynarskim. Jeżeli ktoś nie wie, to w następnych odcinkach jeszcze wszystko wytłumaczę. Jest! Jest! Cudo! Jemy! Pierwsze pożywienie! To jest cudowne, jak to smakuje. Szczęśliwy, bo najedzony człowiek jest wspaniały wtedy. Możemy dalej pokazywać wam, jak piękna jest Syberia! Jeżeli chcemy naprawdę upolować coś większego niż rybkę, musimy znaleźć punkt obserwacyjny. Znalazłem bardzo dobre miejsce na punkt obserwacyjny, więc pokażę wam, jak wdrapię się na to i będę wypatrywał tutaj zwierzęta. O Jezus, jaka sarna! Zauważyłem, tam jest. Pokażę wam, jak w bardzo dziwnych warunkach zrobić cudowne ognisko, na którym przyrządzimy sarnę, ale ze względu na to, że sceny mogą być drastyczne, w naszym programie zostaną wycięte.
Teraz pokażę wam, jak za pomocą szyszkowego drewna i drewna zwyczajnego, pospolitego, można rozpalić takie to ognisko. Możemy się trochę ogrzać teraz, ponieważ Syberia to bardzo zimny kraj, bardzo zimny. <laughs> Nie, bez keczupu. Moi drodzy, mój program też jest programem kulinarnym. Można sobie z sarniny wyprodukować piękne sarniane paróweczki. Nie żadne cielęce. Język mi się plącze ze względu na to, że jest bardzo niska temperatura. Płonie ognisko i szumią knieje. Obracam sarnię tu. O Jezus, ketchup! Skąd to się wzięło? To może samolot, który na mnie czeka. <coughs> Ma już niedługo po mnie przylecieć. Dałem mu tajne sygnały, ale czy mnie zauważy?
A na koniec chciałem wszystkim powiedzieć, żebyście nigdy, ale to przenigdy nie używali do picia żółtego śniegu. Żółty śnieg jest niedobry. No.
Jesteśmy tu naprawdę bardzo długi czas i mam nadzieję, że mogłem wam przedstawić chociaż po części, jak przeżyć w tych ciężkich warunkach. Było naprawdę ciężko, ale daliśmy sobie radę i chcę, żebyście w następnym odcinku dalej byli ze mną i zobaczyli, jak przeżyję w innej troszeczkę atmosferze, w innych lasach. Będzie to betonowa dżungla, Nowy Jork. Mam nadzieję, że wszyscy się tam zobaczymy. Żegnam was i zapraszam na mój szalony następny odcinek.